To będzie kolejny piękny dzień na Summoner's Rift. Znowu. Tu Janna na żywo z Crystal Scar. Miejmy nadzieję, że sytuacja się nie zmieni. Tu Janna na żywo z Twisted Tree Line. Miejmy nadzieję, że sytuacja się nie zmieni. Tu Janna na żywo z Howling Abyss. Miejmy nadzieję, że sytuacja się nie zmieni. Niewielkie opady nie zrobiły jeszcze nikomu krzywdy. Widzimy niewielkie zachmurzenie, ale nie ma się czym przejmować. Póki Janna śledzi pogodę, nie macie się czego b... Wygląda na to, że umiejętności mierzone w nas nie trafią. Z takim wzrostem ciśnienia poddanie wydaje się mocno prawdopodobne. Takie nękanie utrzyma się aż do wieczora. <laughs> Wow! Wow! Prognoza pięciodniowa. Słońce, tęcze i deszcz krwi. Wrócimy z bólem i śmiercią po przerwie reklamowej. A! To się wytnie, prawda? Nadciąga wichura. Nadciąga front bólu. Wiecznie! Duża szansa na poważną burzę. Ha! Ubierzcie się ciepło. Prognoza pięciodniowa. Słońce, tęcze i deszcz krwi. Ha! Ha! Wow! Dostaję najgorszą robotę.